Polska.
Trzej kumple powracają.
Obczaj to.
Ale kto to?
Kocham was.
Anders, Blake i Adam. Co trzyma ich razem? Miejskie akcje, etyka pracy i wspólne pasje.
Jesteśmy prości jak strzała. Ja to kojot w okularach.
Bywa, że się różnią, ale jedno jest pewne.
To frajerzy. Tak się ćwiczy. Co was śmieszy? Jazda. Mamy czerwone. Kwestia chwili.
Pracoholicy powracają Central od następnego tygodnia w nocy. Zostało już tylko dwóch kandydatów w tym wyścigu. Czas dokonać ostatecznego wyboru. Darek
Jestem niewierzący, ale praktykujący.
czy Chandler?
Czasami chciałbym być lesbijką. Powiedziałem to na głos?
Mistrz sarkazmu czy nieprzejednany obrońca tradycji? Głosujesz, decydujesz. Druga tura wyborów już 1 czerwca.
Potrzebujemy twojej interwencji.
Więcej na naszym Facebooku i na wybory comedycentral.pl.